Nazywa się kontakt albo emocjonalna izolacja.
Connection versus emotional isolation. Now, what is emotional isolation?
Czym jest emocjonalna izolacja?
Well, let me tell you what it's not.
Powiem wam, czym nie jest.
It's not physical isolation.
Nie jest fizyczną izolacją.
I've never found a leader of an organization that's physically isolated, calling in orders from some other planet.
Nigdy nie spotkałem lidera organizacji, który byłby fizycznie odizolowany i wysyłał rozkazy z innej planety.
No, you got people all around you all the time.
Nie, cały czas jesteśmy wśród ludzi.
But quality of those relationships that mostly
Ale to specyficzne relacje. Cechują się tym, że to ty jesteś stroną dającą.
you're on top. You're giving.
Ty dajesz, oni polegają na tobie.
They're depending on you. There's not a lot of space in there a lot of times for the maybe isolated parts of your heart that are needing connection, that are needing comfort, that are needing support.
Nie pozostawia to wiele przestrzeni dla odizolowanych części twojego serca, które potrzebują kontaktu, pocieszenia albo wsparcia.
Maybe there's things that's happening in some earlier wounds you have that are needing some healing you are carrying.
Może to, co się dzieje, odnawia jakieś stare rany i potrzebujesz uzdrowienia z doznanych krzywd, które w sobie nosisz.
And you can get isolated from a part of your heart.
Może odizolowałeś się od jakiejś części swojego serca.
Let me give you an example.